Rok tysiąc dziewięćset czterdziesty piąty. Podczas konferencji w Jałcie i Poczdamie decyzje przywódców Związku Radzieckiego, Stanów Zjednoczonych i Wielkiej Brytanii przesądzają o powojennych losach Rzeczpospolitej. Polską rządzi tylko i wyłącznie Moskwa.
Wojna się zakończyła, ale wolności Polska i niepodległości nie odzyskała.
Nas sprzedali w Jałcie Anglicy i Amerykanie pod Rosję.
W miejsce okupanta hitlerowskiego przyszły nowe siły ze wschodu, które zaczęły wprowadzać nowe porządki. Armia Czerwona.
W Polsce w onym czasie powstał olbrzymi ruch niepodległościowy, na czele którego stanął P S L. Była jako jedyna organizacja polityczna, olbrzymia, która zgromadziła, jak wiemy, prawda, kilkaset tysięcy członków.
Przed komunizmem to był strasznie duży ruch ludowy. W każdej wiosce było ludzi, prawie połowa w każdej gminie.
Komuniści zainspirowali powstanie Stronnictwa Ludowego w chwili, gdy przedwojenni działacze tej partii wciąż pozostawali w podziemiu.
Powstał ruch ludowy, ale komunistyczny, pod naszą nazwą. To było już fałszywo Stronnictwo Ludowe. I to stronnictwo, które jeszcze jest obecne, to ono używa znak naszego ruchu ludowego.
Stronnictwo Ludowe powołała komuna. Ludowcy z prawdziwego zdarzenia nie mieli tam nic do gadania. Nawet prezes Wycek nie miał nic do gadania. I jemu podobnie. To była sekcja wiejska dla P P R u. To nie był ruch ludowy. Przedwojenny ruch ludowy. Nasz ruch ludowy.
W ten sposób przejęto nazwę kolejnej niezwykle ważnej partii przedwojennej.
W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku ma miejsce wielki cios dla ruchu ludowego, bo umiera trzydziestego pierwszego października Wincenty Witos. Po nim przywództwo partii obejmuje Stanisław Mikołajczyk.
Prawdziwe Stronnictwo Ludowe Stanisława Mikołajczyka zmienia nazwę na Polskie Stronnictwo Ludowe.
Jak przyjechał Stanisław Mikołajczyk, no, nastąpiło formalne wtedy podjęcie działania. Ze względu na zawłaszczenie nazwy Stronnictwo Ludowe przyjęto nazwę Polskie Stronnictwo Ludowe.
Po przyjeździe Mikołajczyka do Polski byłem sekretarzem zarządu wojewódzkiego P S L na województwo warszawskie. Potężne stronnictwo liczyło ponad sto tysięcy członków, którzy wykupili legitymację.
Mikołajczyk jeździł na tak zwane dożynki, jak tu przyjechał. Były dożynki w Nowej Wsi koło Grójca, w takim pałacyku. No i trzeba było Mikołajczyka powitać. No i ustalono, że ja z żoną moją będziemy go witać na granicy powiatu yy, grójeckiego. No i wtedy pierwszy raz, że tak powiem, zetknąłem się, yy, że tak powiem, bezpośrednio, ale bardzo oficjalnie.
Mikołajczyk cieszył się olbrzymią popularnością. Gdzie się pokazywał, ludzie spontanicznie witali go, reagowali, podnosili ten samochód, nie tylko w Krakowie, w Szczecinie było to samo.
Zostaliśmy zaproszeni, żeby przyjechać kiedyś. I on był wicepremierem i urzędował wtedy w budynku dyrekcji kolejowej na rogu Targowej i Wileńskiej, taki wielki budynek. I tam miał siedzibę jako wiceminister rolnictwa. No myśmy tam się po prostu udali z wizytą kurtuazyjną, nazwijmy to, prawda, po tym spotkaniu, bo cóż to dwoje młodych ludzi, <laughs> o czym będą rozmawiali. No po prostu, ponieważ byliśmy tymi, tymi witającymi go, no zostali zaproszeni, no i wtedy krótka rozmowa, no ja wiedziałem, że nie można mu czasu zajmować, była kurtuazyjna rozmowa, była pani Hulewiczowa wtedy, poznaliśmy, no i dostaliśmy od niego wtedy fotografię z jego, mam z, z podpisem Mikołajczyka, mam tą fotografię. No i była tylko taka krótka rozmowa na temat e, właśnie ruchu młodzieżowego, wici powiedzmy i włączania się w życie, życie polityczne, ale to krótko by my rozmawialiśmy.
Kiedy przyjechał Mikołajczyk do Polski, tu na Żoliborzu było spotkanie z nim. Było nas kilku. Pytaliśmy, prezesie, po coś przyjechał? Znane były uchwały Jałty, Poczdamu. Po coś przyjechał? Żeby ratować to, co jeszcze można uratować.
To nam mówił Mikołajczyk.
Polskie Stronnictwo Ludowe staje się najliczniejszą partią opozycyjną w kraju i jedyną siłą zdolną przeciwstawić się najeźdźcom.
W tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku odbył się kongres w sali Romy, gdzie byłem zatrudniony jako, powiedzmy, taki cywilny, pilnujący również porządku. I byłem świadkiem wtedy, jak na, w czasie powitania byli tam oczywiście Gomułka, był Bierut, przemawiali. No i byłem świadkiem, jak sala powitała gwizdami, tupaniem i tak dalej wściekłych tych przedstawicieli komunistów.
P S L pozostaje najważniejszym żywiołem niepodległościowym. Na tą partię zaczynają spadać zmasowane represje.
W tym czasie kilkudziesięciu, co podają źródła historyczne, kilkudziesięciu wybitnych działaczy Polskiego Stronnictwa Ludowego skrytobójczo zostało zamordowanych. Wielu innych poszło na długie lata do więzienia.
Byliśmy przedmiotem ataków komuny. Zamordowano czterdziestu czterech moich kolegów działaczy P S L-u w terenie. Część grobów jest nieznana. Aresztowano tysiące działaczy P S L-u. Był czas taki, że na powiecie łowickim w aresztach było ponad pięć tysięcy ludowców.
Doskonale się orientowali ludzie z Moskwy, co robić i dlaczego trzeba złamać przede wszystkim wieś. No chodziło oczywiście z jednej strony o pozbawienie ludzi najbardziej ważnych, to znaczy się ludzi, którzy na wsi byli tak zwani, nie będę mówił wielcy, zacni, ludzie szanowani. Celowo brano tych ludzi. W moim przypadku tutaj u mnie, na południe od, jak tutaj siedzimy w tej chwili, pierwsza wieś była za torem wyścigowym na Puławskiej. Został zabrany przez władze bezpieczeństwa mój teść, jako duży gospodarz, prawda? I to była forma ukazania represji. Patrzcie, on został zabrany i drugi działacz ludowy, pan Buzak, z, z, tam dwie wsi dalej. Więc te osoby były wzięte i ta akcja była rozszerzona na całą Polskę, jak tu przeszli przez Wisłę. Była represja, prawda, zebrano ludzi, którzy byli, byli, że tak powiem, szanowani w społeczeństwie. Więc oczywiście miało to wrażenie i oni doskonale wiedzieli, prawda, mieli tych swoich agentów wszędzie.
Zdobywali ludzi pod strachem i ludzie przechodzili na stronę komunistyczną. Przeważnie młodzież poszła do Worma.
I oni mieli wywiad, ci ludzie młodzi nie rozumieli, co to jest. Oni mieli wywiad z młodzieży i po prostu jeden na drugiego skarżył. I tu była zdrada ojczyzny, bo ludzi dużo uwierzyło w komunę.